Dziś w Super Expressie TV. Biuro matrymonialne dla samotnych zwierząt. Sobowtór znanego aktora marzy o wielkiej karierze.
Michał Kruk, Super Express TV. Dobry wieczór Państwu. Samotność ludzi nie jest już niczym wyjątkowym. Okazuje się, że z podobnym problemem borykają się nasi najwierniejsi przyjaciele. Sęk jednak w tym, że domowe pieski i kotki chciałyby się od czasu do czasu zaprzyjaźnić z kimś bardziej zbliżonym do nich gatunkowo.
C'est si bon.
Psikot jest pierwszym w Polsce biurem matrymonialnym dla zwierząt. Działa ono od 3,5 roku. Wykonujemy usługi telefonicznie. Działamy charytatywnie. Najwięcej zwierząt zgłaszanych do biura przez swoich właścicieli to są psy i koty. Są oprócz tego króliki, świnki morskie, ptaki, węże. Pomysł biura powstał po rozmowach z znajomymi i przyjaciółmi, którzy tak jak ja hodują od zawsze zwierzaki. Mieliśmy problemy ze znalezieniem partnera dla swoich pupili i padłem na pomysł właśnie, żeby zrobić coś takiego jak biuro matrymonialne dla zwierząt. Właściciel jakiegoś zwierzaka dzwoni do mnie, zgłaszając chęć znalezienia partnera. Podaje mi dane dotyczące swojego pupila i ja po prostu dobieram partnera lub partnerkę. Zadzwonił do mnie właściciel węża boa i chciał znaleźć partnerkę dla niego. No niestety nie miałam w bazie danych takiego zwierzęcia. Niektóre gatunki zwierząt stwarzają duże problemy przy doborze partnera. Na przykład węże to muszą ze sobą być, muszą mieć odpowiednie warunki. Tak samo jest z ptakami. Ptaki jak papugi dobierają się bardzo ciężko i muszą mieć doskonałe warunki, żeby wydały potomstwo.